Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Ja, proszę pana, chciałabym y, załatwić y, pracę magisterską dla córki. Tytuły jak wyglądają naukowe? Jest profesor, magister. No i jak wyglądają tytuły? No, no, wszystko wiesz, kamuflones. <laughs> Kamuflones. Wszystko zakamuflone. Tytuły profesorskie, magisterskie.
A czym się różni profesor zwyczajny od nadzwyczajnego?
Nadzwyczajny profesor to ma tytuł. Profesor, doktor habilitowany. To jest nad. A pod nim jest tylko sam profesor. Albo magister. Nie, profesor jest wyżej, magister jest na dole.
A doktorant? Doktor?
Doktorant, doktorant czy doktor?
Doktor.
Doktor jest przed magistrem. Nie, w czasie magistru. Robi doktorata. Jest magistrem i robi doktorata.
I potem co?
No i później jak robi doktorata, jest magistrem, robi profesora. Po doktoracie. Mag- yy, magister, doktorat, profesor. Doktorat, magister, profesor.
A docent?
O, jeszcze jest docent. Uuu, czekaj, teraz jest docent. Na jaki temat? Filozofia, pa, proszę pana, wie pan?
Filozofia, tak, ale dokładnie temat ma zna pani?
Znam temat, momencik, momencik.
Mhm.
Proces powstania ludzkości
Tak?
na przykładzie kury i jajka. Co było pierwsze? Doktor, magister, docent, profesor. Cztery.
A inżynier?
O, inżynier z innej beczki. Najpierw jest tak. Inżynier, sam inżynier.
Czemu sam?
O, sorry, bo jest magister inżynier, tak, magister inżynier, tak. Tak, sorry. Najpierw jest magister, później jest inżynier.
No, yy, jak piszemy, jeżeli się decydujemy, no to piszemy dany temat i rozliczamy się potem każdy, za każdy rozdział.
Mhm.
Ale ceny pani jeszcze nie mogę powiedzieć, bo po prostu ja muszę się zapoznać z tematem i koleżanka też musi się zapoznać z tematem.
Aha. To i...
Także po, potem jak przyśle pani, jak przyśle pani maila, to ja odpiszę.
A nie ca... Proszę pana, a nie capną mnie za to? Żebym ja siedzieć nie poszła, proszę pana, za to. Wie pan, o co chodzi.
Nie, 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 nie biorąc
Tak? Wszystko spoko? O, jeszcze jest habilita- habilitowany profesor, docent habilitowany. To jest tak. Doktor, docent, Magister, doktorat, habilitow-, profesor habilitowany. Po profesorze jest habilitowany. Nie, przed profesorem.
A mm, co to znaczy profesor mianowany?
Yy, profesor mianowany to jest wyższy od habilitowanego.
Piszę maila dokładnie z tym tematem i ja wszystko pani napiszę, jaka będzie cena i czas oczekiwania i wszystko, dobrze? Bo tak jak mówię, to musi koleżanka.
Ile, ile bierze pan za stronę? pięćdziesiąt, sto?
No, napiszę pani w mailu, bo ja nie wiem po prostu, jaka będzie cena tego. Napiszę pani, bo to zależy od stopnia trudności tematu.
Mhm. Takie coś. A zaliczkę trzeba jakąś szykować?
Tak, tak, trzeba wpłatę zaliczkę sto złotych.
Ile? Ile?
sto złotych.
Aha, sto złotych. Profesor, magister, docent, doktor, inżynier. No.
A nie powinno być tak, że magister.
Zaraz, sorry. Najpierw jest magister, później jest doktor, później jest docent i profesor, inżynier.
A inżynier w którym momencie? Między kim a kim?
Inżynier jest między docentem a doktoratem. Tak, tak, magister, magister, inżynier, magister, magister, inżynier. Między inży-, magistrem a doktorem jest inżynier. Tak. A habilitowany jest w całości. Tak. Po chuju dość. Na, na jaką ocenę będzie praca?
Proszę?
Na jaką ocenę będzie praca?
No ale to takie pytania, to ja nie wiem na jaką ocenę. No jeden promotor jest taki, drugi taki.
Mhm, mhm. Ale córka za mądra nie jest, wie pan? Na trzy wystarczy.
My piszemy pracę dobrze, żeby były obronione, a jakie oceny dostają studenci, no to po prostu zależy wszystko od promotora. Jeden ocenia pracę na pięć, drugi ocenia na trzy, to ocena jest subiektywna.
Mhm. Mhm. Tylko żeby ona piątki nie dostała czasem.
Także to zależy wszystko od promotora. Staramy się pisać jak najlepiej.
Żeby ona czasem piątki nie dostała.
No nie wiem, no będzie praca napisana dobrze, to
A całe studia na trójach leciała. O to chodzi.
No ja wiem, no ale to ja nie mogę pani napisać pracy na, na, na trójkę, no. No to piszemy tak, żeby była praca zaliczona, żeby była zaliczona.
Aha. No to niech będzie trochę błędów.
A kim by pani chciała być?
Ja docentem.
A dlaczego akurat docentem?
No bo mi pasuje docent. Ładnie brzmi. Pani docent.
A czym się docenci zajmują?
Docent się zajmuje takimi rzeczami, jak wszystko jest docendonalnie zrobione. Docendionalnie zrobione.
Co to znaczy docent?
To znaczy dokładnie mianowany. O, jeszcze jest mianowany. Aha, dobrze, już żeśmy mówili mianowany. O, to są falku... te, no. Jak to się mówi?
Falkutety, czy jak to się...
Fakultety.
Falku, fal, ku, te, ty.
Fa, fakul.
Falkutety. Fakultety! O, si. Okej. No. Nie korzystajcie z płatnych usług pracy y, magisterskiej, bo to wszystko wyjdzie na jaw. Czy zostaniesz docentem, czy doktorem, czy magistrem, inżynierem, tak wszystko wam to odbiorą i będziecie leżeć i kwiczeć. Tak wygląda. I będziesz miał rodzinę i dzieci i w, nagle wpadnie A B W i leżysz i kwiczysz i nie oddychasz, bo ci wszystko zabiorą. Nielegalnie. No i później rosną nam te docenci, profesorzy, doktory, o widzisz, magistry. Idą wtedy do polityki i wciskają kity. O. Jestem, jestem ciekawa, ilu jest takich w Sejmie, tych, tych polityków.